Witam serdecznie, jest piątek. Piątek to chyba mój ulubiony dzień do nagrywania filmu. Z reguły jest to dzień dla mnie trochę wolniejszy, a jednocześnie szybszy na rynku. Kiedy mamy coś, co się dzieje tutaj w tabeli. Dopiero o czternastej trzydzieści, a jest godzina dziewiąta czterdzieści siedem, także rynek o dziewiątej się otworzył. Zobaczcie, co się dzieje tutaj na e, australijskim dolarze do Kanadyjczyka. E, jaki to jest moment? Wsparcie opóru jest szansą czy zagrożeniem? To jest pierwsze pytanie, tak? Druga sprawa, czy przebija fałszywie, czy faktycznie, tak? Tu mamy wsparcie opór. Żeby zobaczyć, jeżeli historycznie ktoś nie widzi, znaczy na żywo, co się tutaj dzieje na M trzydzieści, bo to jest M trzydzieści, to przełączamy na M pięć, tak? Na M pięć widać, dynamika ceny się łapie, także właśnie tutaj mieliśmy, tutaj był moment przed chwilą do podejmowania decyzji. Rynek stał, słuchajcie, rynek spadł, rynek cofnął się i rynek stał. Tutaj nie było dobrej dynamiki, to znaczy rynek zatrzymał się tak, jakby nie był pewien, czy będzie się wybijał do góry, czy w dół, ale po chwili yy, doszło do akceleracji ceny, tak? I teraz jesteśmy w takim momencie, także z reguły tutaj właśnie yy, wbija się kontakty. Kontrakty, czyli yy, po teście, zobaczcie, był to klasyczny test. Możemy tutaj zamiast ruchomej linii, możemy wyznaczyć wsparcie opór, tak? I zobaczcie, że jest to klasyczny test na M pięć. Na M trzydzieści też on nie jest widoczny, jak na żywo patrzymy, co się tu wydarzyło, tak? Czyli, że rynek spadł, cofnął, czy zatrzymał się i dalej spada, tak? Na M pięć jest to bardziej szczegółowo istotne, tak? Teraz tak, jak na M pięć wykonał się test, to czy będzie to test na dużą ilość punktów, czy małą ilość punktów? Czytaj, czy na M trzydzieści H cztery wykonał się już test, czy jeszcze nie. No tutaj patrzymy na M pięć. Na H cztery ten test może być głębszy, tak? Także on się może wykonać jeszcze na M trzydzieści H cztery, a to jest bardziej test na jakim interwale? Na tym, na który patrzymy, czyli na M pięć. Czyli z M pięć może się wykonać test, który dalej na M trzydzieści będzie faktycznym trendem spadkowym, ale może dojść do sytuacji, kiedy na M trzydzieści dopiero faktyczny test się wykona, tak? Także miejmy to na uwadze. Aczkolwiek, czy jest to dobry znak? Fantastyczny, bo z M pięć małego testu może się okazać, że będzie po prostu ża-, nie będzie żadnego testu na H cztery M trzydzieści, będzie dalszy spadek, tak? Dynamika ceny. Jaka to jest agresywna dynamika? Właśnie taka. Zobaczcie, jak agresywnie tutaj rynek podchodzi i szukamy kolejnej rundy. Co w innych filmie, filmach instruktażowych zaznaczam. Kolejna runda to jest kolejny spadek i patrzymy, czy rynek odwraca do góry w kolejnych rundach, czy po prostu spada i kolejne rundy spadkowe szuka. Tutaj mamy rundę cofnięcia się, która wskazuje na to, że dynamika jest agresywna, jest spadkowa, wykres trzyma się przy minimum, zobaczcie. Jak trzyma się przy, nim, przy minimum, to czego możemy oczekiwać od niego? No tego, że będzie robił kolejne spadki, że będzie kolejne dno. Zobaczmy w międzyczasie, jak porusza się rynek na innych instrumentach.
Na Australijczyku do Kanadyjczyka tak samo, tak? Ten sam moment, zobaczcie. Na euro-dolarze jest to słabszy układ w ogóle, tak? Mieszany. Na funcie będzie to trochę lepszy układ. Mamy tutaj flagę i mamy wyrwanie z flagi, także mamy typowe w miarę pozycje krótkie, jakby ktoś szukał, tak? Co jeszcze? Czy tutaj odejście jest agresywne, duże, czy bardziej wskazuje na to po prostu, że jesteśmy w fali być może jakiegoś testu, tak? Tak jak wspominałem, test na M pięć, spadek i tutaj trochę większa realizacja zysku, większa, mikro realizacja z tego odcinka, tak? Z tego odcinka, który ma, nie wiem, dziesięć punktów, czy piętnaście, czy sześć. Tutaj akurat jest to, zobaczcie, sześć punktów w sumie, także jest to naprawdę mikroruch. Jak chcecie zobaczyć, jaki jest naprawdę ruch, to przełączacie na M trzydzieści. W ten sposób to wygląda, tak? Na M trzydzieści nie wygląda to na najmniejszy ruch, ale Kanadyjczyk nie robi dużych ruchów, dlatego, tak? Przynajmniej niektóre pary walutowe z Kanadyjczykiem. Także jest to ruch, tak jakby było tutaj dziesięć piętnaście pipsów na eurodolarze, tak jak wspomniałem. I zobaczcie, na M trzydzieści widzimy, że podbija mocno kurs do góry, czy bardziej stoi w jakiejś granicy małego oddechu do kolejnego spadku, tak? Czyli bardziej widzimy, że podbija, zrobił rundy takie, czy bardziej widzimy, że lekko wzrósł, kiwa się tutaj, czasem nawet wzrośnie bardziej i znowu runie, tak? To jest pytanie, gdzie, jak jesteśmy bardziej zaawansowani, czy nawet średnio zaawansowani, czy widzieliśmy dwa, trzy tego typu momenty na, na instruktażu forexyestrader, to już możemy odpowiedzieć na pytanie. Zobaczcie, rynek wytraca na wartości siły wzrostowej, mimo tego, że mikro, mikrodynamika jest, są rundy tutaj jeszcze prowzrostowe. Zobaczcie, on się kłóci, ale w kierunku wzrostów. Ale czy są to wzrosty typowe? Jakby tutaj był prawdziwy kupujący typowy wzrost, to rynek boom, boom w ten sposób by szedł, a nie tak tutaj sobie rzeźbił dynamiką prowzrostową, ale yy, mizerną, marną, tak? Natomiast nie jest to do końca powiedziane, że wykres będzie na bank spadał, <laughs> tak? Także tutaj mogą się znaleźć nagle mocniejsi kupujący rynek. Tutaj się to okaże, jak wejdą mocniejsi, czy tutaj mocniejsi kupujący i nagle bum, bum, bum. Może być tak, tak? Ale na ten moment nie ma takiego wskazania. Na ten moment rynek realizuje tą mikrofalę i widzimy większych sprzedawców, tak? I to widać w tej świecy już, która może jeszcze skakać, ale większe szanse ma już, już zaczyna z tutaj propagandy krótkoterminowych wzrostów, zaczyna łapać, zobaczcie, dynamikę prospadkową. Jak łączę świece, czyli w ten sposób to na jednej świecy pokazuje ruch, tak? W ten sposób to jest na jednej świecy. Jak jest na oddzielnych świecach, to pokazuje w ten sposób, tak? Także połączony ruch analizy technicznej dla tych, którzy pierwszy raz oglądają taki film, to jest, to jest pojedyncza świeca, tak? I dalszy spadek. Także możemy Możemy zablokować tutaj na chwilę nagrywanie, chociaż to było na tyle, co chciałem Wam pokazać na dzisiaj, tak? Bo często ciągniemy te nagrania w jedną, drugą stronę. Tutaj akurat jest to przykład interesującego wejścia, czy momentu do wejścia w rynek, tak? I zobaczcie, i dynamika ceny zepchnęła tą świecę, tak? Czyli mamy do czynienia dalej, czy ta dynamika ceny jest duża, średnia czy słaba? Sama nerwowość ceny. Słuchajcie, ona jest duża do bardzo dużej i na minimach się zatrzymuje i przełamuje. Jest to bardzo duży przykład dynamiki ceny, bardzo dobry. Czyli inaczej dynamika duża, bardzo dobry przykład, tak? Jak widzicie, nie ma żadnych danych, także to nie jest przykład na, na jakichś konkretnych danych, co dla mnie będzie to lepiej czy gorzej, jak tego typu ruch jest bez danych. Dla mnie, słuchajcie, kiedyś, jak nie było danych, to wręcz mi to było na rękę, bo wtedy nie trzeba było martwić się tym, że rynek nagle zrobi coś takiego, coś takiego, znowu coś takiego, tak? Albo będzie w dwie różne strony podążał, bo bez danych przynajmniej jest to naturalny kierunek jakiejś transakcji, tak? I naturalne wyjście ze stref, strefy podaży popytu komfortu, czyli tej, tak? Strefy jeden do strefy dwa. Więc jest to naturalne wyjście. Naturalne i agresywne, tak? Także na M trzydzieści euro dolara mielibyśmy tutaj kilkadziesiąt punktów. Na M pięć euro dolara mielibyśmy piętnaście dwadzieścia pipsów tutaj już, tak? Na plusie. Tutaj mamy raptem z trudem dziesięć, tak? Niedużo ilość punktów, ale chodzi o zachowanie, powtarzające się zachowanie na rynku, tak? Notabene, dla tych, którzy obserwują patterny zwycięskie, tutaj mieliśmy pattern numer dwa na wsparciu oporze, czyli dosyć bardzo klasycznie, tak? Natomiast ja nie rozpatrywałem tego zachowania z perspektywy patternu numer dwa, tylko z perspektywy wyrywania wsparcia oporu, które było zagrożeniem i potrzebowaliśmy jakiś test, a nie samo wyrwanie z, z tutaj na tym punkcie z patternu numer dwa, bo wsparcie opór było za mocne. Natomiast jeżeli ktoś wyszedł, wszedł w rynek tutaj, to widać, nie skończyłoby się źle to dla niego, co najwyżej na zero, także pattern, że tak powiem, się sprawdził. Ale tutaj w tym wypadku trzeba było obserwować rynek z perspektywy wsparcia oporu i testu, tak? Test w ten sposób, test w ten sposób, test w ten sposób, tak? Czasem nawet w ten sposób, ale test prospadkowy, tak? Dalej dynamika ceny bardzo agresywna. Świadczy to o kolejnym możliwym tąpnięciu na kolejne kilka pipsów, tak? Czyli nie podbiciu do góry, tylko kolejnym mocnym tąpnięciu. W ten sposób odczytujemy dynamikę ceny. Ale musimy być otwarci na to, że wszystko się zmienia na wykresie i coś takiego może zamknąć nam na zero wtedy, tak? Także yy, zrobimy znowu pauzę. Znowu, pierwszy raz zrobimy pauzę i za chwilę przejdziemy do tego, co się wydarzyło na poszczególnych świecach, czy jak akcja się skończy. Dziękuję.